Straty są naprawdę duże. Tu na terenie szpitala powiatowego w Giżycku potężna wichura powaliła 4 drzewa.
Ciekawe, w którą stronę te chmury idą.
Na szczęście te drzewa nie
Moja firma. Podobnie jak garaż Leszka Kuzaja, elewacja Artura Szulca oraz dziesiątki innych polskich domów i mieszkań.
Fajna chmura się utworzyła.
W pracy cenię rozwiązania sprawdzone, nowoczesne i estetyczne.
Jak trąba powietrzna.
Dlatego stosuję produkty Atlasa. Po prostu im ufam.
Produkty Atlasa obecne są niemal w każdym polskim domu. Atlas w domach.
W tej chwili już znika to. Jedna trąba już znika. Ale faktycznie ta chmura wygląda jakby takie mini tornado. Nie dotykające ziemi.
Legionowo, Grodzisk Pruszków, Otwock, Wyszków, Ostrołęka, Otwock, Sochaczew, Sokołów, Radzyń, Siedlce i Wołomin.
Minęły 2-3 minuty, już tak wygląda ta chmura. Czy rzeczywiście to było tornado?
Sklepy Skora. Dobre produkty zawsze pod ręką.
Napoje energetyzujące R20 firmy Hop tylko 2,99.
Największe gwiazdy światowego jazzu Herbie Hancock, Chick Corea i wielu innych.